Historia nie z tej ziemi. Wyobraźcie sobie męża i żonę. Oni razem na zakupach i on zapomniał o niej. A to wszystko wydarzyło się w Polsce. Dobry wieczór, Stachu!
No tak, słucham.
Stachu, słuchaj, co to się dzisiaj wydarzyło u ciebie, powiedz mi, bo to jakaś historia nie z tej ziemi, proszę pana.
Po prostu zapomniałem sobie, nie, zawsze jeżdżę na zakupy sam, a tak ona chciała jechać, a ja nie, no i po prostu no zapomniałem sobie, pojechałem do domu, a ona dzwoni do mnie, że gdzie ty jesteś? No ja w domu. <laughs> I musiałem jechać jeszcze raz. <laughs>
Tyś o żonie własnej zapomniał?
Nie, no po prostu no ona nie jeździła na zakupy ze mną, a ja, ja sam jeździłem i kurde zapomniałem sobie o niej. <laughs>
Nie no, Stachu, w ogóle czym ty się przejmujesz? Stachu, z moich informacji wynika, ja mam bardzo zawsze dokładne informacje, że do ciebie zadzwonił kumpel, a nie ty do domu pojechałeś.
No, <laughs> no.
No? No? No?
Ja kumpel, o co chodzi?
Co ty mówisz, Stachu?
No.
Zadzwonił ten kumpel, czy nie zadzwonił?
Znaczy Dominik, nie?
No, Dominik, no przecież.
A Dominik tam puszczał es em es a tam do Eski, ale nigdzie nie dzwoni, mówi, czeka na es em es a, mówi, no i zadzwoń z mojego, kurde.
No bo Stachu! Stachu, no bo przecież on żony nie zgubił, to ty zgubiłeś żonę, Stachu.
<laughs> No, no.
Pojechałeś do Dominika i żonę zostawiłeś w sklepie w kapuście i w buraczkach, no.
Tak, no właśnie, no i co mam teraz zrobić? Muszę rozwód wziąć.
Nie, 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 stary, ona się w tym wyręczy.
<laughs>
I takie sytuacje się zdarzają. Choć wideo ma na to jedną odpowiedź, wszystko jedno. Ten numer już teraz w imprezce w Esce, potem Pitbull, a także Ellie Goulding z moim ulubionym.